Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku paczka od Mariusza. Nie mogłem namierzyć tej paczki, musiałem potwierać 15 innych paczek, żeby się dostać do paczki. Mariusz mnie poprosił, żebym zobaczył na tą paczkę i zobaczył, czy dobrze Mariusz sobie tam rozbiera różne elementy. Zaraz sobie to zobaczymy, czy jest coś warte uwagi i zrobimy małe podsumowanie. Tutaj już pierwszy woreczek. Widzę magnesy z dysków. Niestety tych magnesów raczej się nie opłaca rozbierać. Można je sprzedawać po jednej sztuce, może ktoś tam kupić na jakiejś grupie kilka sztuk, ale to nie jakieś większej ilości. Dyski bardziej się opłaca sprzedawać po 8 zł za kilogram. Oczywiście w większej ilości, nie jakieś tam 10-20 kilo. Dalej jedziemy. Mamy tutaj ogromną płytę ze złączami pozłacanymi. No powiem Wam, że fajne te złącza. Będzie dużo dłubania z tym. Bardzo fajna płytka. I ciężka. Ojej, co to jest? O matko. Zobaczcie. Kolejna interesująca płyta ze złączami pozłacanymi. I zobaczcie, jak wyglądają złącza z tej strony. No powiem Wam, że ta płytka no, wymiata. Ciekawe, jakby to rozłupać. Wygląda na to, że te piny bardzo łatwo będą wychodzić, ale musimy się z tym przekonać. Dalej. Co tutaj mamy? Mamy tutaj płytki, trochę elementów pozłacanych, ale to jest wszystko płytka klasy B. Nie wiem, czy z płytek klasy B warto wydobywać piny. Moim zdaniem z większości nie warto. Co to jest? Do wydłubania. Tu nie ma żadnych kondensatorów. Tu mamy epromy plastikowe warte 50 zł za kilogram. Jedziemy dalej. Mamy tutaj procesory ciężkie, dwie kości RAM oraz kartę graficzną. To oczywiście trzeba zdejmować, śledzia też trzeba zdejmować.
Pudełeczko. Co warte? To jest warte. To jest warte. Nie widzę tutaj nic więcej. Tu są kondensatory tantalowe. Nie warto ich dłubać. To jest moje zdanie. Każdy ma swoje zdanie oczywiście. Płyta pomiar. Tu mamy takie przełączniczki. Ja te przełączniczki sobie zawsze wydobywałem. I zostawiałem taką płytkę. No tu się piny wysypały. Zobaczmy na te piny. One wyglądają bardzo blado, ale powiem szczerze, że lepiej to przetopić i sprawdzić. Płyta z pozłacanymi elementami. Jest to płyta jakaś chyba współczesna. Płyta klasy B. Tu jest coś dość ciekawego. Mamy tutaj coś napisane. Czy się opłaca od srebra 2 tyle. Odczytuję srebro, czyli to nie zostało tak sprawdzone. Tak, no jest to srebro oczywiście. Jest to miedź srebrzona, widać. Warte do odzysku. Tylko oczywiście no, musi być większa ilość. Ale mamy jeszcze jakiś mały woreczek. A w tym woreczku mamy piny, ale to nie są posrebrzane piny. Chociaż chyba jakaś mieszanka tu jest pinów. Ja widzę tylko tutaj miedź srebrzoną w dużych kawałkach. Jedziemy dalej. Co to jest? Złoto. No to szukamy złota w takim bądź razie. Aha, o to chodzi. No powiem szczerze, że jest to dość ciekawe. Trzeba by to rozłupać i zobaczyć. Tego się nie opłaca rozbierać i zbierać. Talerze też się nie opłaca, chyba że te bardzo stare. Płyta klasy B, mamy tutaj złącze. O. Płyta pomiarowa. Chociaż niektórzy mówią, że płyta pomiarowa jest wtedy, kiedy piny są całe złote. Ale to są jakieś kondensatory, ale to są tantalowe.
O, oj, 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 jakie ładne. Bardzo ładne. To sobie odkładam. To nie jest brzydkie. Tu mamy kolejne. Też bardzo ładne. I jedziemy dalej. Ojej, tu są płytki z dysków. Karta graficzna. Warto to zbierać. Jak się oczywiście komuś opłaca rozbierać dyski. Tu mamy coś. Co wydłubać z tego? Z tego nic, to jest płytka klasy C. Dalej jedziemy. Pytajnik, czy to jest coś warte? Jeżeli ktoś coś naprawia, to jest to coś warte. Jeżeli nikt tego nie naprawia, mamy ilość, nie wiem, 500 kilo tego, jakaś firma ma. Są wyspecjalizowane firmy, które mielą takie coś i można wydobyć z tego miedziuchę. Tutaj co wydłubać? No nic, bo to jest płytka klasy B. Dalej, ładne płyteczki. No i co tutaj wydłubać? Czy to się opłaca dłubać? Nie, tu się nic nie opłaca dłubać. Taka płytka to idzie oczywiście do skupu. Grzebienie są bardzo i to bardzo grubo złocone. Ciekawe, gdzie te płytki wchodziły, to mnie bardzo ciekawi. Czy do tamtego złącza, czy do tego czarnego. Ale wydaje mi się raczej, że do tego czarnego, czyli do tego. Tak, kolejne płytki. Nic z tym nie robimy, nie dłubiemy, bo nie wolno z tego dłubać nic. To jest płytka klasy C. Płytka klasy B. No, kolejne płytki gotowe. Tu mamy coś ciekawego. A jakieś takie płytki klasy B bardziej. No, można powiedzieć, że to taki miks jest. Szukamy dalej bardzo ciekawych rzeczy. Nie ma nic. Nie ma nic ciekawego. Nie ma. O, co tutaj mamy? Zobaczcie. Tu i tutaj mamy coś. Warto to wydłubać z takiej płytki i płyta klasy B.
Płytka komputerowa. Chociaż nie wiem, czy to jest płytka komputerowa, czy serwerowa. Ja bym to zaliczył do płytki komputerowej 1 BGA. To jest płytka, różnie na nie mówią, płytka B+, płytka przemysłowa lub płytka telekom z pinami pozłacanymi. Oczywiście cennik od nowego roku się zmienił na płytki. Klasa B. Tego nie warto zbierać, do klasy C można wrzucić. To odciąć kabel i wrzucić do klasy C wtyczki. B. Tu będzie coś ciekawego. A, nawet nie. Tutaj piny bardzo ładne, zobaczcie. O! Oho, ho, to jest ładne. To jest płytka klasy C. Komputerówka. Kolejna komputerówka. 1 BGA. Ramy oczywiście sobie wyciągamy, zostawiamy. Dalej. Klasa B. Klasa B. Klasa B. Klasa B. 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 Czy coś tutaj zostało ciekawego? Ramy. Ciach. I to by było na tyle. Mariusz, powiem Ci szczerze, że naprawdę bardzo fajna paczka. Nie wiem, skąd dorwałeś te fajne płytki pomiarowe i tyle tych EPROMów, ale no gratulacje. To było naprawdę coś fajnego. No i oczywiście bardzo ciekawe płytki z EPROMami. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.